Obchodzimy dziś urodziny naszej ojczyzny. Piękne. 106. Dostojna jubilatka. Historia nie wymaga od nas dzisiaj tak wiele, jak od naszych przodków. Nie musimy składać ofiary z naszego życia, nie musimy przelewać krwi. Naszym jedynym obowiązkiem to być patriotą. Patriotyzm nie jest prawicowy ani lewicowy. Patriotyzm jest uniwersalny. Każdy z nas ma do niego prawo, ale jednocześnie jest obowiązkiem każdego z nas.
Dzisiaj jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Dzisiaj jesteśmy dumni z naszej ponad tysiącletniej historii. Dzisiaj wspominamy wszystkich, którzy na przestrzeni dziejów oddawali życie, przelewali krew za to, żebyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnym kraju.
Nasi przodkowie przez 123 lata pielęgnowali w sobie patriotyzm i miłość do ojczyzny. Naszym obowiązkiem dzisiaj jest to, aby o tych bohaterach tamtych dni pamiętać i aby tę wolność szanować. Pamiętajmy, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze.
Mamy wolną Polskę. Kraj, w którym każdy obywatel może wyrażać swój patriotyzm w różny sposób. Nikt nikomu nie może nic narzucić. Jednak należy pamiętać, że tylko od nas zależy, czy będziemy krajem silnym, stabilnym i nowoczesnym. Odpowiedź na to pytanie leży w sercach i umysłach każdego z nas. Trzeba zakasać rękawy i ciężko pracować. Dla siebie i dla ojczyzny. Niech żyje wolna i niepodległa Polska!
Przywołuję obrońców Przedpola Warszawskiego w Radzyminie i Ossowie. Stańcie! Do apelu!